Dzisiaj poruszymy następny bardzo ciekawy temat, mianowicie porozmawiamy o jednym z najbardziej popularnych, jak nie najbardziej popularnym produkcie wśród osób aktywnych, ćwiczących na siłowni bądź dbających o swoje zdrowie, mianowicie odżywki białkowe. Jeżeli dopiero zacząłeś swoją przygodę, na pewno słyszałeś, że ktoś tam gdzieś stosuje jakieś białko, coś tam miesza z mlekiem, pije po treningu i że mega od tego rosną mięśnie. Chciałbym Wam przybliżyć dzisiaj ten temat, powiem, czym jest białko, jak działa na organizm oraz kto powinien zainwestować w taką odżywkę. Czym jest odżywka białkowa? Jest to po prostu produkt, który w łatwy i przystępny sposób zwiększa ilość spożywanego białka w ciągu dnia. Jest wskazany dla osób, które tego białka na talerzu w ciągu dnia mają dość mało, czyli spożywają mało mięsa, mało serów, mało jajek. Odżywka białkowa jest również wskazana osobom, które dbają o swoją masę mięśniową, chcą cały czas zwiększać jej ilość, co wymaga bardzo dużej podaży białka w diecie. Mówi się, że jeżeli chcesz efektywnie budować masę mięśniową, to na każdy kilogram masy ciała musisz spożywać 2 gramy białka w ciągu dnia. Takie wysokie zapotrzebowanie na białko dość ciężko zaspokoić poprzez zwykłe, konwencjonalne produkty jak mięso czy też jajka. Stąd bardzo fajnym rozwiązaniem jest odżywka białkowa, której de facto nie poczujemy, jeżeli tak ową wypijemy. Ewentualnie możemy sobie ją dorzucić do jakiegoś posiłku, która wzbogaci go w białko. Z czego składa się białko? Po pierwsze z białka. Może być to białko w formie serwatki, kazeiny, białka wołowego, hydrolizatu białka bądź białka roślinnego. Kolejnym składnikiem są jakieś dodatki, czy to kreatyna, aminokwasy, jakieś witaminy, minerały. Następnym elementem naszego dzisiejszego nagrania będzie to, jakie mamy konkretne rodzaje białek, z czego się składają, jakie mają zalety, kto powinien je brać. Pierwszym i najbardziej popularnym białkiem jest WPC, czyli koncentrat odżywki białkowej. Generalnie składa się on w około 70 do 80% z białka. W swoim składzie ma troszeczkę więcej węglowodanów oraz tłuszczy. Troszeczkę dłużej zajmuje jego przyswojenie i dostarczenie budulca do mięśni, dlatego jest wskazany do stosowania jako, załóżmy, posiłek w ciągu dnia, ewentualnie przed treningiem. Jest to również białko, które zawiera pewną ilość laktozy, więc osoby, które mają nietolerancję laktozy, powinny wystrzegać się tego typu odżywki białkowej. Kolejnym typem odżywki jest izolat WPI. Tam zawartość białka jest już znacznie większa. Jest to białko z troszeczkę wyższej półki, bardziej jakby, że tak powiem, przefiltrowane z innych składników, dzięki czemu ma również mniej węglowodanów, mniej cukru, mniej laktozy oraz mniej tłuszczy.
Jest to również białko, które bardzo szybko się przyswaja. Z tego względu polecane jest do szybkiego uzupełnienia białka po treningu, aby wesprzeć regenerację. To białko również, tak jak powiedziałem wcześniej, nie zawiera bądź ma bardzo mało laktozy. Z tego względu może być stosowane przez osoby z jej nietolerancją. Przez to, że jest to białko o troszeczkę lepszej jakości, ma to wpływ również na cenę. Średnio około o 10% jest droższy niż standardowy koncentrat. Kolejnym typem odżywki białkowej jest hydrolizat. Jest to białko, które składa się tak około 80-90% białka. Natomiast różnica jest taka, że hydrolizat w procesie produkcji został już jakby wstępnie strawiony, przez co w momencie, gdy dostarczamy go do organizmu w różnej postaci, organizm nie musi już jakby go trawić. Ze względu na to bardzo szybko przyswaja się, niemalże natychmiast. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, jest to najdroższa opcja, jeżeli chodzi o odżywkę białkową. Kolejnym typem białka, już z zupełnie innego rodzaju, ponieważ będzie to białko nie pochodzenia mlecznego, będzie białko wołowe. Jest to też bardzo dobre białko. Jeżeli chodzi o skład, to zawiera około 70-80% białka, z tym, że bardzo mało firm robi dobre jakościowo białka wołowe. Bardzo często niektóre firmy, które produkują taki rodzaj białka, uzupełniają je kolagenem bądź innym tanim białkiem, co podbija skład samego białka, jeżeli chodzi o etykietę, natomiast nie jest konkretnym budulcem, jeżeli chodzi o mięśnie. Ostatnim rodzajem takiej odżywki będzie odżywka roślinna. Zawiera ona białka pochodzenia roślinnego, oczywiście. Konkretnie są to takie białka jak białka grochu, białka ryżu, białko z dyni. Teraz jaką odżywkę wybrać? Jeżeli jesteś osobą początkującą, to nie masz jeszcze konkretnych wymagań co do odżywki białkowej, nie wiesz, która Ci podpasuje, więc ja bym zaczął od koncentratu, będzie to na pewno tańsza opcja, a nie będzie wcale znacznie gorsza. Natomiast jeżeli jesteś już osobą zaawansowaną, stosowałaś przez jakiś czas koncentrat i chciałabyś spróbować czegoś nowego, czegoś z wyższej półki oraz oczywiście możesz sobie na to finansowo pozwolić, to polecam bardzo izolat, sam z niego bardzo często korzystam. Jest to bardzo dobra odżywka, mega fajnie smakuje, super się rozpuszcza i widać od razu różnicę, jeżeli chodzi o jej przyswajanie, ponieważ koncentrat delikatnie jakby zalega, dłużej się przyswaja, dłużej się trawi, natomiast izolat bardzo szybko przechodzi przez nasz układ pokarmowy. Możliwe, że nasuwa Ci się teraz pytanie, po co te białko jest stosowane, jeżeli chodzi o trening, o osoby aktywne. Białko jest podstawowym budulcem, podstawowym składnikiem wpływającym na optymalną regenerację organizmu. Dlatego spożywanie dużej ilości białka w momencie, gdy intensywnie ćwiczysz, jest konieczne, po to, abyś się odpowiednio regenerował i mógł rozwijać swój potencjał sportowy. Białko również stosowane jest podczas redukcji tkanki tłuszczowej, ze względu na to, że ma bardzo duży potencjał termogeniczny. Jest to makroskładnik, który wymaga dużej podaży energii naszego organizmu, żeby zostać przyswojone, strawione. Ze względu na to bardzo mocno działa termogenicznie na organizm, przez to jest nam łatwiej osiągnąć deficyt kaloryczny, który jest niezbędny w procesie redukcji tkanki tłuszczowej. Teraz powiem kilka słów na temat dziennego stosowania odżywki białkowej. Widełki są bardzo szerokie ze względu na to, że każdy ma inne zapotrzebowanie oraz inną aktywność w ciągu dnia. Natomiast podstawowym wyznacznikiem tego, ile powinniśmy spożywać białka, jest przeliczenie na kilogram masy ciała. I tu widełki prezentują się tak, że powinniśmy stosować od 1,2 g białka na kilogram masy ciała do 2,2 g na kilogram masy ciała. Są to widełki, które spowodują optymalną podaż białka w ciągu dnia, natomiast możemy spożywać tego białka troszeczkę więcej bądź troszeczkę mniej, ale to każdy musi sobie dobrać odpowiednio, ewentualnie skonsultować z jakimś dietetykiem. Jeżeli chodzi o odżywkę białkową, to ma ona bardzo szerokie zastosowanie. Nie musi być spożywana tylko i wyłącznie w postaci szejka z mlekiem lub z wodą, jak się dość popularnie utarło. Można ją dodawać do bardzo, bardzo wielu różnych potraw bądź nawet ciast. Ja na przykład bardzo często dodaję ją do owsianki bądź do szejka z bananem, z jakimiś orzechami, z masłem orzechowym. W internecie również znajdziecie bardzo dużo przepisów, które mogą Wam dać jakąś inspirację na temat tego, gdzie wykorzystać odżywkę białkową. Teraz kilka słów na temat tego, kiedy przyjmować odżywkę białkową. Pierwszym bardzo istotnym momentem, kiedy jest to wartościowe, jest na pewno pierwsza godzina po treningu. Wtedy mamy bardzo duży potencjał do regeneracji organizmu i organizm jest bardzo wrażliwy na to, co zostanie mu podane. Dlatego w pierwszej godzinie po treningu polecam spożyć takie 30-40 gram odżywki białkowej. Bardzo pozytywnie wpłynie to na regenerację Waszych mięśni. Poza tym odżywkę białkową możecie stosować o dowolnej porze dnia. Pamiętajcie tylko o tym, żeby to nie było tylko i wyłącznie białko, ponieważ potrzebujemy również węglowodanów i tłuszczy w ciągu dnia, aby ta dieta była optymalnie skonstruowana. Pewnie zastanawiacie się, czy białko ogólnie ma jakieś negatywne skutki na nasze ciało. Tak jak wszystko w nadmiarze może oczywiście je wywoływać, natomiast jeżeli chodzi o białko, to może powodować problemy gastryczne, biegunkę, wzdęcia czy też gazy. Spożywane również w nadmiarze dostarcza nam dodatkowych kalorii, których jeżeli w żaden sposób nie wykorzystujemy, to organizm będzie je akumulował w postaci oczywiście tkanki tłuszczowej. Pomimo że odżywka białkowa nie jest stricte tłuszczem, to organizm nadmiar kalorii, który z jej wynika, przerabia na tkankę tłuszczową, która osadza się pod skórą. Niektóre osoby mogą również nie tolerować konkretnych składników, jeżeli chodzi o odżywkę białkową. Spożywając ją w nadmiarze mogą pojawić się różne zmiany skórne czy też zaczerwienienia.
Kolejnym aspektem, który poruszymy, jest to, czy odżywkę białkową należy stosować tylko i wyłącznie, gdy jest się aktywnym fizycznie bądź gdy się ćwiczy na siłowni. Jest to dość popularny mit, natomiast odżywkę białkową powinien stosować każdy, kto ma niedobór białka w diecie. Ogólnoświatowe zalecenia, jeżeli chodzi o podaż tego makroelementu, są takie, że każdy powinien stosować przynajmniej 0,9 g na kilogram masy ciała. No, jeżeli nie spożywamy zbyt dużo mięsa, jajek, serów, wędlin czy też roślin bogatych w białko, powinniśmy stosować jakąś konkretną odżywkę specjalnie dobraną pod siebie. Podsumowując, odżywki białkowe są bardzo wygodnym narzędziem, jeżeli chodzi o uzupełnienie go w diecie. Polecane są zarówno osobom ćwiczącym, jak i niećwiczącym. Należy tylko zwrócić uwagę na to, czy posiadamy nietolerancję na któryś ze składników i bez problemów możemy używać białka. Jeśli macie jakieś pytania bądź wątpliwości, nie wiecie, jakie białko wybrać bądź ile go stosować, piszcie w komentarzu, odpowiemy na każde Wasze pytanie. Jeśli podobał Wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy dla Was nagrywali znacznie więcej takich ciekawych materiałów.